Odkryłem kolejną mechanikę, kolejny feature. Nie wiem, czy to wcześniej było i czy na innych modach się pojawiało, nie zwróciłem na to wcześniej uwagi, ale jak klikamy prawym, żeby podświetlić sobie prowincję, to mamy obok informację, pierwszy raz to widzę, chyba, o zasięgu ruchu, w sensie, że będziemy mieli na przykład średni zasięg ruchu, bardzo wolny, tu że mamy impossible, bo jest zarośnięte, bo na przykład mamy szybki zasięg ruchu, w sensie, że zwiększony ten, zwiększone możliwości przemieszczania się na mapie. Nie wiem, czy wcześniej to było, czy ta modyfikacja pierwszy raz coś takiego wrzuca, ale ciekawa sprawa. Dobra, proszę Państwa, Isengard oblężony, Saruman zamknięty w jakiejś wiosce na wypizdowiu. Myślę, że możemy zrobić znajomego końca tury. To oczywiście jest medieval bitwa. A, my tych rzezimieszków zaatakowali, ja miałem to jeszcze rozegrać. Dobra, Hama świetnie się sprawdził, kolejne szkarby, kolejne szekle przygarnięte. Dostał full actually used by colorful buffon prepare to say or things upon command. Okej, plus jeden do moralki, spoko. Biografera też dostałeś. Ciekawe, czy można dostać na przykład, nie wiem, pierścień jakiś znaleźć, jakiś zagubiony. <laughs> Full plus jeden do tego. Dobra, Hama, drogi przyjacielu, pójdziesz zająć tam osady. Dwie na pograniczu z elfiakami, a my teraz zrobimy znajomego końca tury. Ciach. Ty, odpuścili oblężenie, poszli za naszą armią, która miała posiłki sprowadzić. No dobra, ta armia raczej przepadnie, nie pamiętam, co tam było. Spróbujemy ich wycofać za tego. A, no to to jest takie średnie, bym powiedział. Mogę wejść na pole bitwy, żeby ich dalej wycofać, wyślemy ich normalnie. Liczyłem, że na moście staną, bo byłaby bitwa mostowa. A tak to niestety wszyscy polegną, wszyscy zginą. Ale tak naprawdę kupujemy czas, aż Theoden
We should withdraw.
ogarnie tamte wioski Isengardu i Sarumana na południu. Szkoda, zdążył jeszcze w jednej turze obrócić, zagonić tą armię i wrócić do oblężenia. Szkoda.
We must make a stand. We are besieged.
Oho, i Saruman nie podda się bez walki. A więc wielka bitwa naszych czasów z Sarumańskiem. Armię ma beznadziejną, ale sam z siebie to jest 75 ciężkiej gwardii Ortanaku, 20 defa. Idealna kontra na naszą kawalerię. Trzeba będzie go osaczyć piechotą. Wy już zaczęliście bombić w nieprzyjaciela, tak? Poczekajcie, poczekajcie, bo to jest młyn totalny, widzę tych sześciu, to mi ręce opadają. Dobra, was nawet do shield walla, do linii piechoty nie będziemy rzucać. A, zostały nam 3 oddziały piechoty w zwarciu walczącej, kicającej. Rozstaw was na tym wzgórzu, przynajmniej taki jest plus. Musicie klasycznie trzymać linię, was gdzieś tutaj rzucimy na pierwszą linię, żeby przepalić. Łucznicy skoro mogą pyrkać, to niech pyrkają, tylko niech wyłączą sobie płonące strzały. No i kawalerię.
Trzeba będzie dziś flankami rzucić do ataku na nieprzyjaciela. Pyk, pyk, pyk. Mam nadzieję, że w końcu doczekamy się tej reformy w budownictwie, w architekturze, zagospodarowaniu przestrzennym, zwał jak zwał, i otrzymamy dostęp do lepszego tieru budynków, bo to jest trochę już nieporozumienie, że nie mamy co budować, mamy za dużo szekli i wszystko stoi. Znaczy, ja rozumiem zamysł tej modyfikacji, ale... O kurde, ty, jaka rzeź! Ej, weźcie, zostawcie sobie płonące strzały. Taki pogrom ładny. Jeszcze jakby była nocna bitwa. Fajnie dla odmiany coś innego zagrać. Taka, mi się wydaje, że to jest taka prostsza wersja tych wszystkich modów na Śródziemie, bo one są naprawdę spocone. Wymagają czasami naprawdę wypocenia każdego ostatniego chromosomu i nie są przyjazne amebom. A tutaj to taka chillera utopia. No wiem, że wzięliśmy Rohan, który sam z siebie jest jedną z łatwiejszych frakcji do klikania, ale mimo wszystko jakoś tak przyjemnie, prosto się klika. Dobra, tych Uruk Ridersów zaszarżuj z tej strony. Tutaj biegnie Gwardia Ortanaku na naszą kawalerię. Najgorsze co może być. Weź łucznikami go tam fokusuj. Fokusuj łucznikami. Kawalerią na razie nie będziemy klikać, ruszać. Leci szarża naprzód, husaria, uderzać Polacy dla przeklętych Rohańczyków. Ja, totalny Krieg, tegom chciał. Dobrze, tylko że wy macie strzelać po szarumańsku. Po szarumańsku strzelać.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Po szarumańsku, może być płonąco po szarumańsku. Przypalać starego dziada. Przypalać go. Przestawimy kawalerię, Teoden niech tam sobie z nim jeździ. Ci są już rozbici pysznie. O, rolujemy obronę nieprzyjaciela. Gyt, tegom chciał. Tegom chciał. Niech dziadyga biega, no dosłownie będziemy w tego głupiego Jasia z nim się bawić. A nasi łucznicy będą go obijać kajtowańsko od starego Tetryka.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Może jedną kawalerię poślij, co by ścigała tych, co na placu chcą się przegrupować. By the river, naprzód husaria, cofać Polacy, nie bić się z Sarumańskiem, ty 37 go zostało. Dobra, zrób tu szarża. Już, ale ta kawaleria tu, wow, a ci co do łuczników mi biegną? Dobra, kawalerię tu podeślij. Wylecicie tu, jeden oddział tutaj i myślę, że będzie po bitwie. Po bitwie, proszę państwa. I wy dalej w Sarumańsku. O kurde, ci jak się rzucili. Jaka szarża pod górę, jaki impet. Dobrze. Odpal tą miejkę. For death and glory, for death and kurwa totalen Krieg. Możecie zacząć strzelać tu, gdzie zaprosiłem. Dobrze, pięknie tutaj te husaria wjeżdżająca na plecki biednych eisengardzkich żołnierzy. Git.
Ale dostał w kolano, widziałem tą płonącą strzałę. Ja to widział. Git. Dobra, kawalerię całą cofnij z tej flanki. Piechota, która tu się ostała, niech się rzuca na starego. Mhm. Coś tu się przegrupowało na placu. Weź to szybko zmiażdż na naszą kawalerię. Git. Łucznicy już chyba mogą przestać bombić, bo bardziej walą po swoich niż po naszych, także nyślisen. Halt, halt. Dobra, git. Dobra, jedyne co zostało to ubić...
The craven enemy flees from the battle.
A, on ucieka. He, spanikował.
Behold how our cowardly foe runs.
He, he, he. Nie Polek.
It's time to press the attack.
Poddał się. No w sumie na koniec Saruman też chciał się, jakby nie patrzeć, poddać, a Grimego... No tak było, nie było? Było.
This is a clear victory.
Piękne zwycięstwo. Fajnie jakby był na przykład Medieval 3.
My lord, our courage and honor have conquered.
Wiem, dużo oczekuję. I na przykład w Medievalu 3 po takiej bitwie byłaby opcja wykupu tego generała, nie? Tej ważnej postaci. To by było, no powiem wam, że majestatyczne. Albo na przykład, że chłop ci oblega osadę. W Napoleonie to było, że można było ich poprosić, żeby poddali się bez walki, wyszli. Ale może na przykład, że mogą się wykupić, jak są oblężeni. To by było fajne. Kurde, jest tyle fajnych patentów, mechanik, rozumiesz, żeby robić porządne historyczne Total Wary. Nie, zróbmy kolejnego DLC-ka do wyrobu Total Waru podobnego zwanego Warhammer. Eksterminacja tam, kurde. Kurde, nawet nie wiecie, jaki byłby przypał, upadek i smutek, gdyby te awarii elfy przyszły do nas zamiast do Isengardu i do tego. A ta Zatoka Księżycowa to jest tu. Tu jest Gulf of Luna. Ja przez chwilę kminiłem, czy to nie jest tu, bo tu widziałem, czekaj, w sensie tu ujście Tarbadu, bo tu przed chwilą widziałem te awarii i nie skminiłem, że one mogły też tutaj dojść. Tu widać, że jest wypalona ziemia, a to oznacza, że wysokie elfy miały ostry wpierdziel tam. Dobra, coś zrekrutowaliśmy, najbardziej zaawansowana frakcja. Gyt, proszę państwa. Isengard będzie się 10 tur bronił, tylko z każdą turą będzie słab garnizon.
Stick you!
Czy ty możesz pod oblężonym miastem używać Palantirucha? Nie możesz używać Palantirucha.
Your orders.
Wrzucimy dyplomaty do Fangornu. Nie wiem, czy to odpali wtedy te entuchy, czy coś, bo teraz przydałby się pomoc odsiecz entuchów do oblężonej naszej osady.
I've tried whipping them, but the men are spent.
Tu garnizon do fortu ładujemy.
All by your command. He can go no further today.
Szkoda, że w sumie tej osady tu nie zajęliśmy przed Gondorem. Ona była praktycznie niebroniona. Myślałem, że tu nas czeka większy Totalengkrieg na zachodzie.
Your will, my lord.
Na zachodzie większy Totalengkrieg.
As you wish.
Że będziemy musieli więcej jednostek od razu przerzucać na drugą stronę. Tu w sumie są 4 jednostki, można by też je podrzucić.
Will, my lord.
Tak strasznie rozproszone to wsparcie, ale idzie. Dobra, panie Teodenuchu, połącz armię, to co zostało. Zostaw tutaj jeden oddział włóczników.
Yes, my lord.
Pozbądź się tych rzezimieszków.
An Honorable
Dobra, git. Tu mógłbyś jeszcze wrócić, udać się i tego Imirika
glory, honor, victory!
pokonać.
To battle.
Znowu ma tych rzezimieszków, 160. No trochę tracimy. Treasure claimed. Dobra, przejęliśmy kolejne skarby. Bardziej mi chodziło, żeby on coś do fajnego dostał.
Honorable, glorious victory!
Menacing Uruk, +1 do troop morale. Okej, spoko. Szkoda, że rzadko kiedy są bonusy takie bardziej przydatne.
Your orders, my lord.
Typu, nie wiem, recovery rate po bitwach, że ich tam leczą, albo po prostu do statystyk jednostek. Dobra, postaw tutaj wieżyczek.
Yes. Concede
Będziemy pilnować, obserwować, będą ambony, rozumiesz, dla myśliwych w tym zakątku.
This tower will keep vigil over the lands.
A ty chodź wieżyczkuj nasze południowe granice z Gondoruchem.
Honor, we shall continue tomorrow.
Możemy coś tu zbudować? Nie, ale niskie podatki. Ty, tu jest nabrzeże kupieckie, co? A to jest fishing dock. Aha, o! No to jest normalnie nabrzeże kupieckie z Medievala, nie? Ale fajny patent. To jest na tych innych modach. Cały czas szukam porównywań, bo cała ta seria ma właśnie na tym polegać, że sobie porównujemy tą modyfikację i te różne spojrzenia na trzecią erę, Divine Conquer, Śródziemie i tak dalej. Także spoko, spoko sprawa naprawdę. Ty ruszasz na północ, byśmy tobie jeszcze jakieś jednostki podrzucili, ale tu jest kap.
My lord.
Ten szpieguch na razie niech tutaj sobie kręci, patrzy.
Quietly.
O, ty, kolejna armia awarii. One po całym Śródziemiu podróżują.
Come in peace.
Co jest?
I am neither your concern nor your subject.
Dobra, 30k, mamy którą 30. turę. Wysokie elfy. Pierwsze nasze spotkanie z wysokimi elfiuchami.
We bring word.
Prawa handlowe. Słuchaj, za handel z naszymi kuniarzami. Z naszym Rohanem trzeba zapłacić.
You hold us at very well.
O, no i git, dobra.
What else?
Informacja o mapie za 900. Oni widzę, że walczą z tymi awary elfami. No 9000 to może nie, ale 900?
It's good to see they
No i dolo mordo, my się dogadali. Nie wiem, po co mi te szekle, ale biorę. Coś pięknego. <laughs> Tyle lat, a nadal cieszy. I'm gonna stick you. O, military report, w końcu, 31 tura. Good news, my lord. Our armories and supply lines are slowly beginning to strengthen, and as well as our building skills. We are now able to create strong supporting facilities in order to build skilled armies. Okej, to oznacza, że... Aha! Budyneczki, stajnie. Dwa razy mogę stajnię zbudować? Co jest? Podwójne stajnie. Fedoras. Strzelnica. Blacksmith. Handeli, handeli, shipping farm. No proszę, proszę, proszę. A jednak można. Dobra. Nie wiem, to coś się zbagowało, bo dwa razy tą samą stajnię mogę zbudować. Tu tak samo. Buduj wszędzie stajniuchy.
Zalejemy Rohan koniarzami. Mamy też dostęp do nowych budynków produkcyjnych. Trzeba po wszystkich osadach teraz przelecieć, przeskikać. Osady frontowe oczywiście pod rekrutację, a te z tyłu... No jeden budynek farmy. No mam nadzieję, że zaraz będzie jakaś kolejna w miarę logicznie szybko reforma zagospodarowania przestrzennego. Bo skromnie, jeżeli chodzi o budyneczki. To nawet kafle w Łochama. O, tu nie mogę kliknąć do budowy. Bo co? Bo to jest ta autonomia. No ale farmy entuchom, wykarczujemy trochę entuchów tego. Farmy żyta zrobimy. Nie da się. Dobra, Isengard oblężony też stajniuchę zrób. Dobra, no i wszędzie się buduje. Gyt. Relacje pogorszone z wysokimi elfami. No przecież właśnie podpisaliśmy umowę handlową i tego. I
My lord.
informację o mapie wam sprzedałem. Dobra, dyplomata czekał jedną turę, nic tu się nie wydarzyło.
As you wish.
Nie wiem, miała być autonomia za kilka jednostek za jakiś czas.
Stepping here.
Nie ma tego, więc czekamy dalej.
Yes, your will.
Podprowadź jednostki na plecy naszego oponenta.
Joining forces, my lord.
Gyt.
Orders.
Kolejne dwie jednostki.
By your command.
Można palantirem poświecić?
March to exhaustion, continuing later.
Można, świeci się. Użyj palantiru, jest. Chociaż trochę niedobrze używać palantiru, bo to daje debuffy, a tu w każdej chwili może być atak, ale... I see you. Czy my widzimy Angmar? Naprawdę? Ze wszystkich regionów Śródziemia najpierw pokazujesz zakątki Haradu, a teraz zakątki Angmaru. Ja chcę złożyć reklamację na tego. Na ten Palantir. I see you. Ale krasnoluch spasiony idzie. Mroczna puszcza. Oho, Dolina Anduiny to już ciekawiej się dzieje i koniec. No dobra, my widzieli ten region tutaj, nie? Tu jest Erebor. Tu jest Erebor, a my widzieli to i tutaj do Anduiny nas przesunęło. No dobra, jest jak jest. Panie Teodenuchu,
Yes, my lord.
Yes.
na północ, szpiega troszeczkę wyżej.
Approaching quiet.
Nie było informacji, że Saruman padł. Przywódca frakcji z Mars.
Your orders, my lord.
Może na tej modyfikacji nie ma takich informacji.
Honor.
Jakieś posiłki byśmy wrzucili. Zwłaszcza piechoty. Do armii naszego Teodena. Tak samo tutaj w miarę możliwości. Ty idziesz.
As you wish.
Co ja mogłeś dołączyć do tej armii?
Make camp here. An order.
Ty stół.
Yes.
O.
As you command.
Dobra. Trzymaj oblężenie.
Finish them!
Co tutaj mamy? Mobików. Dostaniesz kawalerię jeszcze jedną?
Besieging the coward, my lord. Yes.
Dobra, i sobie na razie oblegaj.
March to exhaustion.
Gyt. A ty stój i pilnuj tego fortu, wtedy mielibyśmy ładną granicę z elfiakami.
My lord.
Jeszcze tylko to moglibyśmy przejąć. Nie wiem, czemu te elfiaki wlazły. Ale jest jak jest. Proszę państwa, minus 24 tysiące. Uuu! Ale żeśmy inwestycje machnęli. Sklepmy turę.
Minus 25 tysięcy, ale dlatego, że dużo budowaliśmy. A teraz no w sumie wszędzie budowaliśmy, więc teraz będzie... O, kolejne lutersy. No oni co jakiś czas się po prostu pojawiają. Relacje z Mordorem O! A kto mi tu idzie?
My lord. By your command.
O kurde.
We'll make camp here. Is that what you want?
O kurde. A ty nie powinieneś tam z Gondoruchem walczyć, czy coś? Na drugim tego? Pospolite mobilizacja, ruszenie, rekrutować. Towarzysze. Zbrojnych cza. Wielka bitwa czasów naszych.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
Dobra, ile to się będzie bronić?
We shall engage.
4 tury.
Yes, my lord.
Assembling a
Gyt, wieżyczek.
Your orders, my lord.
Yes.
Na granicy z Gondoruchem.
Yes. This tower will keep vigil over the lands.
Okay. Ty, a bo my aż tutaj pod morze sięgamy. O kurde, to jest taka długa tutaj prowincja?
With honor.
Nice. No niepokojące troszeczkę. Daj te dwie jednostki.
Orders. Be gone.
Jeszcze jakichś rebeliantów przywiało. Daj te dwie jednostki.
Orders. Yes.
Postaw tu oddział.
Your will, my lord.
Daj tych łuczników.
As you wish. I will only address you in battle.
Powinniście sobie poradzić.
Orders, my lord.
Te jednostki w takim razie na wschód wysyłamy.
Your will, my lord. Yes.
Jako wsparcie.
March to exhaustion, continuing later.
No i to jeszcze kawalerię.
As you wish. Orders. Marching to war.
Dobra, tu się pozbędziemy tego oblężenia. Uratujemy Isengard.
My lord.
Tu dobrze jakbyście, o właśnie, tych rzezimieszków pokonali.
Marching to war.
Kapitana Egberta z bandytami. Dobra, trochę potraciliśmy, ale git. Handel odblokowaliśmy.
The day is ours.
Poczekaj, bo teraz jak mówiłem, że mamy za dużo hajsu, teraz tak nagle nam się wszystko wyzerowało.
Make camp here.
Niepokojąco. Czy dalej masz debuffy za tego, za Palantira? Dalej masz debuffy za Palantira. Nie musisz, masz minus tam 60 do movement pointsów.
Yes, my lord.
As you command.
Wystarczy, że tego, że z miasta będziesz atakował. O, git.
To war, then.
Dobra, królu Tengielu, jak dobrze pamiętam, przybyli my cię uratować. Tam gdzieś jest Isengard. Chłop gdzieś tam na tym koniu ledwo się trzyma, gibie się, wypaczony palantirowym spaczeniem. Ale dobrze, po to my go sprowadzili. To jest jedyne zadanie naszego króla, patrzyć w palantyr. A gdzie te workuchy biegną? Szybka szarża, skoro próbuję wbiec na jakieś wzgórze, to nie będziemy stać bezczynnie. Od razu w niego wjedziemy, zaszarżujemy. Co by poczuł, że Rohan nie pozwoli mu swobodnie biegać po tych ziemiach, po tych prowincjach. Armia garnizonowa z Isengardu również do przodu. Łucznicy do przodu. Gyt. Dobra, nasza piechota rozstawiona, nasza piechota rozstawiona. Idealnie. Cofnij na razie kawalerię. Poślij piechotę do walki z nieprzyjaciele. Naprzód Rohańczycy, uderzać husaria!
Dobra, zaszarży teraz jeszcze raz od flanki. O, poczekaj, bo tutaj wrogie jednostki biegną. Do tyłu, wbiec. Wbiec. Dobra, git. Ten Tęgiel generalnie nie powinien chyba walczyć, bo ma też debuffy do tego. Do punktu wytrzymałości.
If we continue like this, we will smash them.
Dobra, ci już złamani, pysznie. Tych łuczników przerzuć tu.
The enemy general flees like the coward he is.
Wy do przodu.
Press on, break the spirit of his army.
Pysznie. Łamiecie się, no to uderzać, husaria. Tegom chciał. Tegom chciał. To nasi? Nasi. Uderzać, wszyscy są shaken, bo generał poległ. Nieprzyjaciela. Jeszcze te płonące strzały też robią robotę. No i pysznie. Palantir z Isengardem, no i oczywiście naszym królem, nie zapominamy, że król tam jest, został obroniony. No niepokojąca jest ta armia Mordoru. Jakby on chciał prawo przemarszu od północy zaatakować Gondor, no to oczywiście byśmy go przepuścili. Bo nie wiem, o tyły panie, ta agresja tu jest niepotrzebna, niezamierzona. Ciekawe jak tam Osgiliaty. Jak tu przychodziliśmy dyplomatą, mogliśmy chociaż podświetlić, żebyśmy mogli sobie nieco ogarnąć, co tam się znajduje, wygląda. Dobra, wrzuć na razie więcej jednostek do tego, do Isengardu. Przytrenuj tu żbiczków. Ty, no tak wam powiem, żeśmy z Szekli się wyciepali.
We can go no further.
Wyciepali my się z Szekli.
Your orders, my lord.
Pustki i braki, proszę państwa. Tutaj idzie druga armia ze wschodu. Wielka armia.
Your will, my lord.
Jak zgromadzimy siły, to pewnie rozbijemy, bo to też są te pierwszotierowe, mobikowe armie Mordoru.
Is that what you want?
No ale stracimy płynność finansową. Dobra, skipnij turę.
Merging armies, my lord.
<laughs> Przegrał z tymi bandytami, co ty gadasz? Cała ta armia na bandytach się rozbiła, ja chciał drugi most odblokować, a ja tutaj jakieś pospolite ruszenie szykuję. Aha, no to nieźle. <laughs> No to... <laughs> Co to było? Oho, kolejna bitwa bandyci. Rivershore. Wybrzeże rzeczne. Garbalat. Co tutaj masz za garnizon? Axmenów. No dobra, osada zdobyta. Klasycznie eksterminationem, bo ja by jak zostawiać garnizonu. Proszę państwa. Wojnę nam nie wypowiedział, nie?
Is that what you want?
Czekaj, on dosłał kolejne posiłki, kolejne posiłki dosłał. Dobra,
By your command.
was tutaj wycofaj. Raport z końca tury, 3000 szekielków. Kurde, bo zaraz nam się wszystko w jednej turze skończy budować, właściwie w następnej. I nie będzie nas stać, żeby postawić kolejną serię budynków.
Kurde, jeszcze byśmy poszli ten fort zdobyć. Ile on się będzie bronił? 5 tur. Trochę będziemy tam lecieli. Zanim wybuchnie wojna z Mordorem, to byśmy sobie tą granicę już zabezpieczyli.
An order.
Dawaj na prędkości.
The enemy finds us here.
Dawaj na prędkości, podrzuć mu piechotę.
Be to their liking. Yes. We'll make as you wish.
Podrzuć mu kawalerię.
March to exhaustion, continuing my
A tu będziemy powoli szykować się. O, tu ten rzezimieszki kolejne szekle gotowe.
I am here only to fight your will, my lord.
Tylko trzeba by zgromadzić armię i go pokonać.
I have nothing to say to you.
I tu są bandyty.
Come and get me.
Dobra, na razie na północ leć.
By your command.
Możemy pomachać palantirem? Nie możemy. Tutaj za 3 osady, za 3 tury padnie osada. Git.
My lord.
Te posiłki poślemy Teodenowi jako wsparcie.
By your command. We'll make camp here.
Wieżyczkowy. No, skoro mamy granicę aż tutaj po kres tego.
Your orders, my
Yes.
Po kres lądu.
Position to launch a cowardly ambush.
To trzeba to wszystko łowieżyczkować.
This tower will keep vigil over the land.
Postawić wieżyczkę na plaży, na granicy.
Tower will keep vigil over the lands.
Co to jest wioska rybacka, nie? Jep, czyli tu może być port pewnie.
Making camp here.
Jakby osada miała wyższy poziom. No i pokaż, bo się powinno zbudować. Co? Traitor to our people, kapitan Osway. <gasps> Ktoś go przekupił. To niedobre. Ej, dawno się z tym nie spotkałem. Te posiłki, znaczy ta armia, która miała pozbyć się tych rzezimieszków i potem udać się połączyć z Hamą i walczyć ewentualnie z Mordorem, który widzę, że w końcu odblokował przejścia.
I will only address you in battle. Is that what you want?
Ty, a może ta armia przyszła, żeby odblokować te przejścia, żeby handel leciał po moście? My mamy umowę handlową z otyłym panom podpisany. Pa, tutaj już wozy kupieckie jadą. Orkowie są mili, orkowie są spoko. Ja bym nawet zaczął osiedlać orków, przyjmować w nasze granice. Masa rzeczy się pobudowała. Pokaż te doraz. No możemy w końcu Rohan Ridersów rekrutować. Może to też nie jest jakaś wybitna piechota, znaczy kawaleria. Zrobimy teraz handeli, handeli. No i że tak powiem... No. I koniec szekli. <laughs> Jest jak jest. Dobra, mam nadzieję, że chociaż te posiłki dojdą do Teodena.
As you wish.
Za dwie tury padnie osada.
We can go no further today.
A przetrenuj tych toporników jednych. Daj 4 jednostki i wrzuć na razie do garnizonu tutaj. Kurde, no to bym więcej jednostek wysłał, ale się boję, że
Yes.
nam znowu rebelianci ich przekupią.
Your will, my lord. My lord.
Dobra, daj kolejne 4 jednostki, trzeba troszeczkę pooszczędzać.
As you wish.
Nie wiem, zakładam, że oni chcieli tylko odblokować handeli handeli. Nie będziemy mobilizować gigantycznych sił, bo nas na nie nie stać.
Move!
I tyle w temacie, o.
By your command. March to exhaustion.
my lord.
Góry mgliste my odkryli.
Without question, if only I what is it you wish to discuss?
Tu mamy awarii elfsy. Słuchaj, mordo, chciałbyś kupić informację o mapie?
Śmieszne, że awarii elfy stoją przed wejściem do Khazad-dûm. Ciekawe po co? Walczą z Isengardem i elfami.
No, we farewell then.
Nie chcą. Ja tu mogę przejść sobie, zobaczyć Morię?
Without question.
Oho, tu jest debata. Tu jest malutka wschodnia Moria i dwie armie elfiaków.
Yes.
Dobra, to nie pogadamy.
As you wish.
Wiecie co? Myślę, że jak na pierwszy raz, na pierwsze próby z tej modyfikacją, w celu zaznajomienia się, zobaczenia, jak to wygląda, myślę, że styknie. Możemy w tym momencie zakończyć serię. Wiem, że szybciutko. Po w sumie, nie wiem, chyba 6 czy 5 odcinkach, ale bardziej mi zależało, żeby przetestować wspólnie, zobaczyć tego moda. No i generalnie to jest po prostu prostsza, uproszczona, szybsza wersja tych wszystkich modyfikacji. Można szybciej sobie tury przeklikiwać. Nie trzeba tyle pocić. No i to jest gdzieś tam osobny rozwój trzeciej ery, a nie, że te wszystkie mody typu Divine Conquer, Eur i tak dalej, no to one gdzieś już tam dalej poszły swoją ścieżynką, daleko odeszły od klasycznej trzeciej ery. No powiem tak, patrzę jeszcze, co tu się dzieje w Śródziemiu. Mordor to widzę, że mocno poleciał, ale trzy ofensywne armie Gondoru? No to grubo. Grubo, ale Harad widzę, że od południa też ciśnie. Kurde, granie Gondorem i Mordorem tej modyfikacji to jest niekończąca się batalia wielkich bitew naszych czasów. Tych gigantycznych armii. A, tu w ogóle na tej modyfikacji nie ma wariagów. Wariagowie są częścią Easterlingów. Ciekawe. Tu mi w ogóle pokazuje horda, ale to chyba ta horda jest dla mechanik tych bandytów rzezimieszków. Nie wiem, o co chodzi z tymi awarii elfami. Czemu one po całym Śródziemiu się rozpeleniły? Wszędzie biegają. Ciekawe, jak tam pan Aragorn sobie radzi. Ty, goblinuchy ile tutaj zajęły. Jakby była frakcja pana Aragorna, który miałby chyba stolicę tutaj, no to by tak te goblinuchy nie biegały swobodnie. A tutaj Bree jest połączony z Dunenami. Tu mamy Annúminas, Fornost. Pokaż jeszcze tego. Dale Erebory, Mroczną Puszczę. Mroczna Puszcza pół na pół zajęta. Kapitan Tribert. <laughs> No bo ten drzewiec tak się nazywał. <laughs> Śmieszne. Dobra, proszę Państwa, możecie ocenić w komentarzach tą modyfikację w porównaniu do innych modów tych lotrowych do Medievala. No osobiście polecam, można zagrać, jak ktoś chce, na szybko taką prostszą wersję bez miliona skryptów w bitwy dość przyjemne, ograniczone, jeżeli chodzi o zarządzanie to wszystko, także jakaś tam alternatywa jest. Jakieś inne unikalne skrypty są na tą autonomię Fangornu, na te awarie, na tych bandytów, którzy skarbów strzegą sobie, żeby powalczyć jak najbardziej coś nowego, unikalnego. Dobra, proszę Państwa, mam nadzieję, że ta krótka seria testowa podglądowa Wam się podobała. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć.